Mama, ucisz ich. Nie mogę spać.
Kochanie, musisz i tak już wstawać. Śniadanie na stole.
O, dobra. Śniadanko! Śniadanko!
Kochanie, idź już do szkoły, bo się jeszcze spóźnisz.
Dobrze, już wychodzę.
Papa, buziaczki.
O, jeszcze zapomniałam książek od biologii. Co? Jakie ładne. I jeszcze kwiatek do tego. Ciekawe od kogo. Nie jest napisane. Dobra.
No, przesuń się, no. Cześć.
Cześć.
Jak tam?
Dobrze, zobacz, co dostałam.
Wow, a od kogo?
Tego nie wiem.
Że szkoda. Mega ładne.
No. I zobacz, jakie kwiaty.
Wow, tu jest róża.
Tak.
Różowa. No dobra, ale chodź już na lekcję, bo zaraz się spóźnimy.
Dobra.
Potem pomyślimy, kto to. Dzień dobry, uczniowie za to spóźnione. Przepraszam bardzo. Ale dzisiaj mam dla Was bardzo fajną lekcję. Dzisiaj będzie praca w grupach. Będziemy mówić o komórkach, jak są zbudowane komórki. I proszę, ustawcie się w grupy po 4 osoby lub po 3, jak wolicie. Albo po dwie. Ja idę po jedzenie.
Proszę pana. A czy ja mogę być z Filipem i Kamilem?
Tak? Wy ustalacie, jak chcecie.
Okej.
Ej, to co? Idziemy do...
Okej. To chodźmy. Filip, Kamil, ej, chłop. No jak oni mogli tak uciec? Niewdzięcznicy.
A przepraszam, a można w 5 osób?
Jasne.
Hej, Zosia, chodź do nas.
Okej.
No i super. Chłopacy, wy... Chciałam być... Ech, dobra, nieważne. Jasne. Au, au, au.
Już idziemy. Proszę pana, ale ja sama zostałam.
A to nie jest moja sprawa.
Ale... A! Nie mam teraz sługi, który za mnie to będzie robić.
Ktoś ze sobą książkę?
Ja muszę tylko do szafki skoczyć.
Spoko.
Okej, to ja jeszcze pójdę do toalety.
Ej, coś tu jest.
Pokaż.
Jakiś liścik.
Ej, co tu jest napisane?
Podoba mi się Kamil.
Chyba mi zostawił kwiatki? Ona chyba skumała.
O ja cię.
<laughs> Okej, idę szybko.
No, już mam książkę.
Okej, to teraz czy ktoś pamięta coś z tej lekcji?
I ja nie za bardzo. No ja tam trochę pamiętam.
Ja nie.
Dobra. To ty możesz patrzeć i się chociaż trochę nauczysz.
Tak.
Są już wyniki.
Z czego?
Z wczorajszej sprawy.
Okej. Dobra, to dajcie książkę i się No to pokaż te wyniki.
Zobacz, jest napisane, że jest doskonała z matematyki.
No. Okej, ale numer telefonu. <gasps> Okej, to ja będę mógł to wziąć do siebie.
Jasne, bierz.
Dzięki.
A jakby co, stówy nie mam.
No.
Więc ci za zakład nie zapłacę.
Jeszcze jej nie podarowałem tak do końca.
U, to może dla mnie wleci stówka. <laughs>
Co? Na pewno.
Byście byli idealną parą.
Nie wiem.
Ech.
Lekcje. A mogę do ciebie wpaść?
No jasne.
Dobra, to chodź. I jak? Czyli mówisz, że Kamil ci się podoba, tak?
No, tak jakby patrzę na jego starania też. No i on bardzo się stara, taki jest uczynny.
<laughs> No dobra, to ja czekam, aż będziecie parą.
Ej, może nie będziemy.
W ogóle, wiesz, dzisiaj już zagadałam do tej Zosi no i tam jej powiedziałam, że ogólnie...
Trrr, zaczekaj.
O, kto dzwoni?
Nie wiem.
Nieznany numer?
Ty. Halo?
Halo?
Kto dzwoni?
No, Kamil z 8 B.
Hej, Kamil.
Hej, mam pytanie, bo pojutrze jest ten sprawdzian z matematyki i pomogłabyś mi może w nauczeniu się do niego, bo ja jestem słaby.
No. Poczekaj chwilę. O ja cię.
Dawaj, to będzie jak randka.
Dobra. Jasne, nie ma sprawy.
Okej, to kiedy się widzimy?
Możesz do mnie wpaść jutro po lekcjach.
Okej, dobra, to pa.
Pa!
Jest dobrze, tylko zastanawiam się, skąd ma twój numer.
Nie wiem, bo w sumie na grupce klasowej mnie nie ma.
O, no tak, ja mu nie wysłałam. Jakby co. Jestem głodna, chodźmy do sklepu.
Dobra.